Nasz 41. dzień życia w podróży. Michał wstaje pierwszy, ja zaraz po nim i odkopujemy Rudzika z pościeli, bo on tak lubi ciepełko. W pierwszej kolejności chcę wpuścić jak najwięcej światła do naszego kampera i biorę poranny prysznic. Później mycie zębów, mycie twarzy, smarowanie kremem, no i jeszcze tabletka na tarczycę. Rudzik też ma swoją tabletkę na serduszko i super ją przyjmuje. Rudziczka muszę na siłę wyciągnąć z łóżka na spacer po plaży, podczas którego słucham sobie podcastu. Później robię sobie śniadanie, dwie kanapki smaruję serkiem kanapkowym. Jedną kanapkę robię z salami i serem żółtym, drugą z takim serkiem a la mozzarella i miodem. Robię do tego kawę z aeropresu, dodaję mleka. Rudzik oczywiście też dostaje śniadanko, najlepiej lubi te w formie takiego pasztetu. Jemy śniadanko na dworze z widokiem na wydmy. Później pracuję nad naszym kanałem, zadaniami, celami i innymi profilami. Przebrałam się później w spodenki, bo było gorąco. Rudzik też wygrzewał sobie kości. Na drugie śniadanie zjadłam pomarańcze i orzechy brazylijskie, a do tego <laughs> obejrzałam swoje guilty pleasure, czyli Miłość jest ślepa. I w ogóle uwielbiam obierać pomarańcze, więc obrałam dla siebie i Michała. I te pomarańcze hiszpańskie są mega pyszne. Michał pracował do godziny 16, a ja w tym czasie opracowałam plan zwiedzania na jutro. Przygotowałam materiały do kolejnego filmiku, spisałam sobie wszystkie zadania i pomysły, wypiłam cały jeden bidon wody, a później Michał odgrzał nam spaghetti, które sobie zjedliśmy i oglądnęliśmy wspólnie filmik do zachodzącego słońca. Przygotowaliśmy kampera do dalszej jazdy i zmieniliśmy miejscówkę po drodze. Wypuściliśmy szarą wodę w punkcie serwisowym i wieczorem dojechaliśmy na miejsce.